Trenerze, to uprzejmie prosimy, jakie nastroje w drużynie przed meczem z Cracovią, jak Legia chce zakończyć to pożegnanie ze swoimi kibicami w tym roku, w ostatnim meczu ligowym?
No, jesteśmy w dobrych nastrojach. Ostatni mecz wysoko wygrany na wyjeździe w Lubinie na pewno podniósł nasze morale po dwóch porażkach. E, bardzo zależy nam na tym, żeby zakończyć tę, tą rundę tutaj przed własną publicznością równie udanym meczem, dobrym meczem, żeby nasi kibice obejrzeli, obejrzeli dobre widowisko i przede wszystkim, żebyśmy zdobyli trzy punkty, które no, przybliżą nas, przybliżą nas do Śląska Wrocław.
Wszyscy zdrowi w drużynie, zadowolony pan z ostatniej formy zespołu?
Yy, wszyscy nie są zdrowi. Marcin Komorowski prawdopodobnie nie będzie brany pod uwagę, chyba nie zdąży się wykurować na ten mecz. Yy, reszta zawodników, no Ivica Vrdoljak, ale to jego kontuzja to tutaj niewiele zmienia, bo i tak by nie mógł zagrać ze względu na cztery żółte kartki, także poza tą dwójką, no wiadomo, nie ma już Manu z nami, a reszta zawodników jest do mojej dyspozycji.
I chwycę się tego ostatniego nazwiska, panie trenerze, i zadam tu już kilka pytań. Jak pan ocenia występy Manu w Legii? Wiemy, że pan wykazał wiele cierpliwości, żeby grał tutaj w tym zespole. Czy był to udany transfer dla Legii? Kilka pytań w jednym, ale, ale dotyczących właśnie tego zawodnika. Jak pan ocenia to jego wejście do klubu?
No ja mimo wszystko, mimo tej krytyki, jaka się przelewała w różnych mediach po, po występach Manu, ja jednak oceniam pozytywnie tego zawodnika. Jest to piłkarz, który, który zawsze dawał z siebie wszystko, który bardzo dużo pracował dla drużyny. Nie zawsze, nie zawsze potrafił wykorzystywać sytuację i tym najbardziej irytował, natomiast y, muszę go pochwalić za grę w defensywie, za to, że zawsze, zawsze no, zostawiał serce na boisku. Ja nie zapomnę nigdy, bo wszyscy będziemy pamiętali Manu z tego meczu w, w Bydgoszczy i ta bramka, która dała nam, dała nam dogrywkę w meczu z Lechem Poznań i w konsekwencji Puchar Polski zdobyty, ale ja nie zapomnę występu Manu w, w Białymstoku przeciwko Jagiellonii, kiedy otrzymaliśmy dwie czerwone kartki i wtedy on wykonał no, nieprawdopodobną robotę. Graliśmy bez dwóch zawodników, a on był jednym z takich motorów napędowych naszej drużyny, był i pod naszą bramką, i pod bramką przeciwnika. Także ja będę pozytywnie wspominał tego, tego zawodnika.
Takie jest życie piłkarza, ale otrzymał dobrą propozycję. U nas już no, trochę mniej zaczął grać, trochę inaczej zaczęliśmy grać niż w poprzednim sezonie, bardziej, bardziej kombinacyjnie, częściej w ataku pozycyjnym jesteśmy. No wiadomo, że Manu lepiej się czuł, kiedy miał więcej przestrzeni, więc lepiej się czuł przez kontry, w związku z tym, no, jak pojawiła się tak dobra oferta dla niego, wyraziliśmy, wyraziliśmy zgodę na ten transfer i, i już Manu będzie grał w tej chwili już na innym kontynencie.
Czy per saldo ocenia pan, że to był dobry transfer dla Legii?
Myślę, że tak, oczywiście. No, zawodnik, który niewiele kosztował tak naprawdę, zawodnik przychodzący z dobrej ligi. Myślę, że no, chociażby tą bramką w finale Pucharu Polski Manu na pewno, na pewno się spłaci.
Panie trenerze, wracając do tego jutrzejszego meczu, jeden z niewielu tygodni tej jesieni, kiedy nie, mieliście, nie, nie graliście żadnego meczu w środku. To jak pan wykorzystał ten, ten czas?
Zawodnicy dostali dzień wolny. <laughs> Ale to tylko i wyłącznie ze względu na to, że to już końcówka. Z reguły jak mieliśmy taki czas, to gdzieś tam próbowałem jakąś grę kontrolną zrobić z jakąś drużyną z niższej klasy, ale w tym momencie już naprawdę czas jest na to, żeby zawodników tylko utrzymywać w tej dyspozycji, jakiej są, już tutaj dać im więcej wytchnienia, więcej wolnego i zdecydowałem się właśnie, że to w ten sposób ten tydzień wykorzystamy, lekkie treningi, a, a, a środek tygodnia był w ogóle wolny.
Po meczu z P S V pan zamknął treningi i wyszło z tego takie rozegranie rzutu wolnego, jak...
Ale to przez pana kolegę zamknąłem. <laughs> Nie, tak poważnie, tak poważnie.
Co pan przyszykował na ten jutrzejszy mecz?
No Cracovia jest, jest trudnym przeciwnikiem, bo kryją każdy swego przy stałych fragmentach, także ich wyprowadzić w pole będzie bardzo ciężko. Ale spróbujemy, spróbujemy coś, coś wymyśleć, być może jakiś, jakaś nasza zagrywka przyniesie nam korzyść.
Panie trenerze, <clears throat> a liczy pan jeszcze na to, że na, na pozycję lidera w, w, tym, w tym roku, że, że jednak zdołacie wyprzedzić Śląsk, czy te dwa punkty to jest dużo jednak?
Wie pan co? Dla mnie najważniejsze jest zdobycie trzech punktów. To jest, to jest, to jest najważniejsza sprawa, bo to, czy przezimujemy na pozycji lidera, czy, czy na drugiej pozycji, to jest oczywiście sprawa prestiżu, ale, ale tak naprawdę per saldo niewiele to daje. Najważniejsze są dla mnie na razie punkty, a, a, a na pierwsze miejsce możemy wejść dopiero w maju. To dla mnie nie ma znaczenia. Najważniejsze, żebyśmy na końcu finiszowali na pierwszym miejscu.
A <clears throat> grę Jakuba Rzeźniczaka w ostatnim meczu jak pan ocenia? Na tyle dobrze, że, że jutro też wybiegnie w pierwszym składzie, czy, czy może będzie powrót do, do Artura Jędrzejczyka?
No na temat, kto wybiegnie w pierwszym składzie, nie, chcę, nie chciałbym się tutaj dzisiaj wypowiadać, natomiast Kuba zagrał poprawny mecz, na pewno poprawny mecz zagrał, pokazał, że, że śmiało mogę na niego liczyć.
Panie trenerze, a wymyślił już pan, kto zastąpi Duszana Kuciaka w tym ostatnim meczu Ligi Europejskiej i czy ten bramkarz może na przykład zagrać?
No tak jak powiedziałem, co do jutrzejszego meczu, tutaj nazwisk nie chcę wymieniać na pewno, natomiast no, zdradzić mogę, że, że, że w Izraelu będzie bronił Wojtek Skaba.
Dziękuję bardzo
My
Dziękuję bardzo.
panowie.
dziękujemy, panie trenerze.